The storm raged on as the Anderson brothers walked unsteadily away from the clinic with the other patients in tow, knowing that this time they wouldn't return.
Bunt.
The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. They had fought these shades before.
Tor przez O.
It's 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. The Andersons feel like gods. Odin can't stop laughing. He contemplates cutting his eye out. Tor runs across the field, naked, shrieking, hammer in his hand, trying to catch lightning. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, coming back.
W 76 obudzili Cthulhu. Cthulhu Watang.
The Viking boat looked imposing, almost like a
Tang, Watang.
Co ja tam...
battering ram.
Chyba mi się wydawało.
Aha, on... Słyszałeś? Ten Dakar przypominał wielki taran.
Pewnie tak się wiesz.
Nadążysz? <laughs> No.
Osiągnięto punkt do zapisu. Bo ja wiem.
Ale kombinujesz? Czekaj, coś tu jest.
Twoja kolejne czytanie. Łe.
The Old God of Asgard.
Trasa koncertowa.
Jest tam coś ciekawego na tej trasie? Chyba nie. O, tam czekaj, cofnij, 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 cofnij. W rogu tak.
Coś ci mignęło, tak?
Tu mi coś mignęło. Znowu. Tam na dole to jest?
Nie wiem, może.
Nie. Dobra. To co? Taranujemy drzwi.
Ja nic nie mam kontroli nad tym.
Nie powiedziałeś Barry'emu, żeby się odsunął, nic w tym stylu. Po prostu. Poradzi sobie.
Trzeba było tego nie robić.
W zasadzie przez całą grę zmagasz się z trzema rodzajami przeciwników. I bossami. Wiesz co? Gdzie jest zejście na dół?
Oni stoją mi na drodze do zejścia na dół.
Okej. Ładne mignięcie.
Poszło nie najgorzej.
No, żadnego pudła.
Jak na moje umiejętności.
Nie, daj spokój. Jesteś całkiem niezły w tę grę. I teraz fala komentarzy, jaki jesteś niezły. Będzie.
Gdzie, gdzie, gdzie? A, to jest jakiś ten, okej.
To ten. No dobra, 4 rodzaje przeciwników.
O, może się poprądzi.
<laughs> Fajnie podbiegał prosto na ciebie. Ta twoja taktyka jest lepsza, kiedy masz się gdzie schować. Stróż przeciwników. Bip, bip. Wytrzymały daj.
No.
Ja naprawdę nadal mam nadzieję, że będziesz walczył z Thorem w postaci Thora i Odynem w postaci <laughs> Odyna.
I pewnie ciągle masz nadzieję, że to nie są cienie, tylko raptory.
Tak.
No właśnie.
Thor jadący na raptorze.
Albo od razu John Leoni Raptor.
Znaczy technicznie z Thorem.
A nie, John...
Ale ten, swoją drogą, raptory, velociraptory są znacznie mniejsze niż były pokazane w Jurassic Parku, więc miały tam 1,20 m czy 1,30 m długości, nie? Więc nie można by było ich raczej ujeżdżać, chyba że dwa i stać na nich każdą stopą na jednym.
Bum. Nie fair, ten samochód się szybuje.
Kołysze, ale <laughs> nie możesz nawet...
Oj.
Z przyłożenia, proszę. <laughs> On nie jest rozmiękczony, myślałem, że był. No to dajesz. Ha.
Całą baterię mi zjadł, no.
No więc wizja Thora jadącego na dwóch raptorach. Wiesz, noga, noga, takie łyżwy w raptorze.
No.
I musiałby je bardzo dobrze koordynować. Włącznie z młotem musiałby być lewa, prawa, lewa, prawa. Nie byłoby proste.
Dajcie mi go zabić.
Barry jest bezużyteczny. Daj mu broń. On ma latarkę, on mógłby ją oświetlać dla siebie, nie?
No.
Wow! Those geezers had quite a production going on.
Bimbrownica.
Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single.
Mam szczerą nadzieję, że zakończenie będzie pokazywać jak ich przyszłość się potoczyła, że mają drugą młodość, nie?
Be careful, Al!
Że ich płyta wypływa, przynajmniej tyle. Gods of Asgard. Przed chwilą byliśmy piętro niżej i nikogo tam nie było. Kolano. Biodro. Cross.
Whoa! You okay,
I'm good. Keep your eyes open, okay?
A ja myślałem, że on przez podłogę wyskoczył, a on po prostu się chował za słomą.
Nie. Nie, nie.
Sianem. Słomą? Sianem? Nie wiem.
A, na górę jeszcze można.
No jeszcze jedno piętro.
A, to się spodziewam tego samego.
<laughs> Mój kumpel nie dał rady, ale ja spróbuję. Czekaj, co ja słyszałem? Były kruki. Czy piła mechaniczna?
Chyba kruki.
Nikt nie walczył z tobą za pomocą gitary elektrycznej.
Ale jest radio. Jeszcze mocniejszy?
Chyba to jest ten sam. Tamten nazywał się mocniejszy. Szperać. Nie, to nie są kruki. To jest jakiś mechaniczny dźwięk. No tego właśnie.
To jest radio.
As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one. Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio. Boys, how busy are you now? Deerfest is almost here, isn't it? I bet that keeps you in business.
Pretty busy, yeah. Actually, Pat, we've been real busy with other stuff, which concerns an ongoing investigation.
No dobra, można to chyba zostawić, nic ciekawego nie mówią.
Can't talk about that, Thornton. I wasn't going to say anything. I was just saying we got, you know, other irons to fry.
And how would you compare your workload to last year's? Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild this time of year.
O, długa winda.
Oh, it's wild, Pat. It's pretty wild. There's been all sorts of trouble this year.
Za dużo baterii ci dają.
No.
Vandalism, violence, public disturbances.
Jak na ten latarkę to już...
A lot of people gone missing, too.
Ten latarek?
Tę latarkę, nie?
Tę latarkę. No, to... A ja myślę, że to jedzie w dal, a nie w dół.
I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field. It wasn't far now. I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods.
O, mógł przeskoczyć, przejść nad...
Zawsze działa.
Nie. To Alan. Jedna rzecz, w której jest dobry, to kopanie. Bo pisać nie potrafi.
Szkoda, że już nie mam tego. Nie mam już granatów.
Powinien był zostać pisarzem. Co to było?
You've got to be kidding me.
To jest kombajn, to jest kombajn, to jest kombajn, to jest kombajn. Zaskakująco dobrze zniósł uderzenie tego.
No.
O mój Boże, to trochę zajmie. A nie, w sumie przyspieszyło. Włóż baterię po prostu. Stać cię. I co, właściwie co może było? Aha, eksploduje potem.
Wow! Szybko poszło.
Podejrzewam, że oni mieli się pojawić do walki z kombajnem. Ale nie wspomagli tego swojego kumpla.
Kolega kombajn. Zauważyłem błąd logiczny.
Uwielbiam te ciekawostki.
Naprawdę jest tyle bydła na świecie? 65 miliardów krów.
A, amunicja do strzelby. No wyśmienicie.
Au.
A, tam. Przeżyłem.
65 miliardów krów to wypada 8 na... ponad 8 na człowieka na tej planecie.
Spoko.
Ponad 9 trochę.
Znaczy wiesz, liczenie jeszcze jest na ten.
Pamiętasz, kiedy mówiłem, że widziałem błąd logiczny? Spójrz, jak wieje dym. Widzisz, wieje z prawa na lewo i spójrz na wiatrak. Powinien być odwrócony w drugą stronę.
Tak. Chyba że to jest dym opętany przez ciemność.
Albo wiatrak z wywróconymi w drugą stronę tymi.
Albo wiatrak odwrócony przez ciemność.
Wiatrak odwrócony przez ciemność. Ech.
Ciemność jest naprawdę nikczemna.
Sprawia, że zastanawiasz się nad głupotami i wtedy dostajesz w tył głowy siekierą. Valhalla. Okej, ci goście są naprawdę fajni. Chciałbym normalnie pójść na ich koncert.
O.
No bez jaj. Alan, radziłeś sobie z takimi rzeczami. Nie no, masz tam iść, więc...
Tam miałem. Aha. Łe.
Masz otworzyć Barry'emu drzwi.
Zawiodłem się tam, że te drzwi tam... Znaczy, że ta szopa była pusta.
Dobra, już dobra. Chyba tam musisz iść przez ten budyneczek.
Może ta szopa ma drugie drzwi.
Przez ten budyneczek musisz przejść i wyjść z drugiej strony. Widzisz drabinę.
Drabina, ej, nie widziałem w ogóle.
I teraz otworzysz mu drzwi, po czym wszystkie poprzednie bramy, które nie mogłeś teraz otworzyć, będą do otworzenia. Ta i ta do domu. I Barry nie może przejść przez te deski, czy...
Teraz tam nie wrócę.
A nie, myślałem, że Barry jest tu po drugiej stronie. Kluczyk! Wziąłeś klucz? Klucze do silosu. Dobrze, że Alan ma swój ósmy zmysł znajdywania rzeczy.
No.
To nie było żadnego powodu, żeby tu zajrzeć. To jest silos?
Otwórz Barry'emu drzwi do silosu.
Drzwi. No to...
Al?
A.
Is that you out there, buddy?
Yeah, it's me. Hang on.
<laughs>
It's me again.
Hey, let's go, man.
On ciągle nosi te dziwne ubrania. On ma hawajską koszulę pod tym.
<laughs> I grubą puchową.
Czerwoną kurtkę.
No.
Która musi być naprawdę gorąca. W sensie, ale jest ubrany dość ciepło, ale na litość boską.
I think we're gonna have to work together to open this gate, Al. It's pretty heavy.
Ej.
Ah!
Rzeczywiście!
Sam to dał radę.
Hey, I think that's the farm on the other side of the field.
Nawet nie popchnął, on to uderzył łokciem.
We're almost there.
Taki jeden impuls otworzył ten całą szerokość.
This farm is a crazy place for crazy people.
We should feel right at home then.
Nie wiem, co ja teraz robię z tą
I znowu. Co on robi?
Come on, one more gate.
No nie mów, że teraz...
Let's do this thing.
Naprawdę to nie był ci potrzebny.
No.
Plus nad tym można by przejść.
Te drzwi mu uciekły z rąk, no. Dobra, musi być jakiś termos.
Jest fotel bujany. Weź szturchnij fotel bujany, zobaczymy, czy się buja. Nie tu, to jest zwykłe krzesło. <laughs> Tu jest fotel bujany. Buja się, tak z lekka.
Z lekka.
The lights are out. Guess we better check the fuse box.
Skąd oni to od razu tak wiedzą? Po prostu nie dotkną włącznika światła, ale już wiedzą,
Scena w mieszkaniu.
The power downstairs was out, but I was
Zbadaj.
że...
sure I could fix that at the fuse box.
Swoją drogą, spójrz na jaką oni mają gitarę, bo oni mieli ten.
Idę, idę.
To była ładna gitara, zobacz. Jest taka typowo z lat 80. Taka V-shape.
Oni dorobili się złotego singla? Znaczy złotej płyty?
Najwyraźniej.
Termos, wiedziałem. Nie zawiodłem się.
40-letnie kawa. Tu jeden z nich mieszkał.
Dobra. Gdzie jest to coś tam?
Naprawdę duża sypialnia. Bezpieczniki albo na piętrze, albo w tym.
Albo w dół.
No, drugi termos.
Drugi termos w kiblu.
Wow. To nie pij z tego.
Żadnego nie wypiję.
Barry.
Zabić nie mogę.
I celowałeś z niego strzelbą i zszedł.
You know, this place looks kind of lived in.
No.
All gods know the truth.
I thought the Andersons were on the booby edge.
Ciężko to
Come on, Al, let's get
Yeah, I
przeczytać.
the lights on, huh?
don't think they keep too close an eye on them at the clinic. They seem to slip away a lot so they can get wasted.
No kidding. <laughs> Those guys sound awesome.
Kolejna gitara. I tam coś chyba świeciło w tym pokoju, przy gitarze. Ale whatever. Proszę napis.
Jeszcze tylko te drzwi i przeczytamy.
Generator na piętrze. No, jest.
Dobra.
Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself.
No.
Tajemnica zaginionych dni ma się zaraz wyjaśnić. Napraw płytę?
Napraw bezpiecznik.
Napraw płytę.
Biegać nie mogę, no.
Mają te tarcze.
You hear that, Al?
To są tarcze dla gigantów.
Of course, we need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here.
Co?
Lady of the Light?
Oh, that's gotta be what's-her-face, the crazy lamp lady from the town.
Find lady of the light.
Cynthia Weaver.
Right.
Wow, dobra pamięć.
Must be.
<laughs> Fajnie za tobą kręcił tą latareczką.
The record's probably just a little dusty, Al. Give it a little thump. I want to hear this song.
To jest to coś, co na stole stoi?
Możliwe. Ballady też robili niezłe. Lubię ten zespół. Niezłe.
Okay.
We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light.
Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk.
Oh, fuck you.
Come on, Barry, this is... Yeah, what the hell?
<laughs> To było proste, ale bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł, biorąc pod uwagę okoliczności.
Al, I'm sorry about this. No, seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? And even though <laughs> you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother.
I'm a writer, goddammit.
Correct.
If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year.
No, you couldn't.
That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer.
What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose.
Nie, po prostu ślepniesz, bo to jest moonshine.
I'm gonna get the recipe off those coots and be a
Czyli bimber.
Czyli bimber.
No.
booze millionaire.
I just miss her, Barry. I just want her here with me.
I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay.
Trochę mi będzie żal, jeśli Barry umrze. Powiem fakt, że skurzający świnią w czasie gry, to w filmikach jest okej. Jest dupkiem, ale jest okej dupkiem, nie?
<laughs> Ja ciągle bym go nie żałował.
Ale on też jest dupkiem. W sensie taki jest narcystyczny trochę i wszystko się kręci naokoło niego, w jego oczach.
No wiem. Dlatego jak dla mnie zakończenie najlepsze byłoby: wszyscy umierają, a Alan się staje nowym wcieleniem ciemności, przed którym kolejny pisarz musi uciekać.
Okej. No, mogłoby być okej. Nie patrz na swoją twarz, która w ogóle nie wygląda jak twoja twarz. Okej, mamy misję
Opuścił swoje ciało.
Diver's Isle. Isle.
Przynajmniej ma latarkę.
Ech, cholera.
Wow.
Posługujesz się.
Opuścił swoje ciało.
Alice, I'm coming. It's all right.
To interesujące, to naprawdę
I'm coming.
It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that.
interesujące.
It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night
Podoba mi się ten pomysł.
Mhm.
Alice had disappeared.
Nie możesz lecieć w górę jak spectator ze spację i wiesz.
I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark.
Alice? Alice!
Okay.
Alice would have never turned the lights off.
Dobra.
No, w wodzie.
I remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Diving after her was the last vague memory I had of that night.
Czy muszę tędy zejść?
After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript.
Pewnie tak. To jest Alan?
Nie.
Nie wygląda.
I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned.
Dobra.
Więc teraz wie, co się stało.
No. Zaraz się przekonamy, <laughs> czy wie tak naprawdę.
Alice!
Jagger had Alice, and so she had me.
Alice! Alice!
Jagger. Mick Jagger.
Płacz, płacz.
I'd been easy prey.
Twoja wina.
Look at the cabin. Is there someone in the window?
O!
Is there?
Alice?
Zrób zbliżenie. Nie.
Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside.
Okej.
Alice!
Yes.
To było takie mroczne, tak? Yes.
Już zniknął. Trzeba wracać znowu. Tak, wracam do chaty. Wracam do chaty.
The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet.
Szkoda, że nie mogę strzelać do tego Alana. To by zakończyło tak
Wow, wow, wow.
She must be here somewhere.
szybko.
Maybe upstairs in the study.
Alice!
Yes, that's where she is. You can apologize.
Alice!
You'll laugh at the whole thing together and put it
I to jest pokój, w którym on został zamknięty.
Alice!
behind you.
Kamera jest nad drzwiami.
She's not here.
Widzisz kamerę?
You were foolish to think so.
No nie, ale...
No, she's dead.
Ale są ptaki, one są złe.
She drowned.
I ona go tu zamknęła chyba.
Ale to faktycznie jest ten pokój.
No, no, no!
It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you write. You killed her. Oh, hush. There's still hope.
Okej.
Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do.
You can write her back. The story will come true, and all will be well again.
Spoko.
She had Alice, and the manuscript was the ransom for her.
Patrząc na ilość stron, to trochę się spodziewała długiej.
No.
Może nie być. Siad.
Yes. All right. I'll fix it. I'll bring her back.
Jest teraz tak samo opętany.
Mhm.
No. I wrote it. I remembered it all now.
Jak tamten.
In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure.
On napisał. Departure.
Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish. To interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story and his light had been enough to set me free.
It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free.
To jest koleś z Michelin? Czy co?
You must hurry. It will know I'm here. It will be back soon.
A, to jest Big Daddy.
Tak, to jest Big Daddy.
It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old.
Ciemność weszła w ciało tej. I on przejął jego miejsce i ten.
I had woken up
I teraz on będzie chodził.
Nurek piszący, tuk, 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 tuk.
confused and dark, my mind consumed by darkness and fear.
I on będzie chodził i pach, jedną stronę zostawi, przejdzie jeszcze tam
All I could do was
No.
kilkadziesiąt metrów, pach, zostawi kolejną <laughs> stronę.
to escape.
Okej, i on uciekł z wyspy. No, po tygodniu. Ciemność przyszła po Zane i się zderzyli. Ale Zane uciekł.
The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night.
Okej. Wow. Boom. I już miał rozbite czoło. Od samego początku gry.
No.
I wrote it. It's my fault.
That's right, James Joyce. It's your fault and you're gonna pay for it.
I dziękujemy za uwagę.
Ta. Alan kiepsko pisze. Troszkę sobie utrudnia życie.
No cóż. No i trochę nieświadomie piszę.
A, bywa.
Trudno. Żegnamy na razie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.